Jak rozpoczęła się moja przygoda z dachami? Posłuchajcie. Moja przygoda z dachami rozpoczęła się zupełnie przypadkowo. Trafiłem do składu dachowego, gdzie przez kilka lat handlowałem dachami. Wyceniałem też w międzyczasie jeden projekt w Rąbku, gdyż widziałem w Rąbku coś fantastycznego. Pojawił się na budmie, na której byłem. Zorganizowałem też do naszego składu pierwsze wystawki producentów z Rąbka. No i wyceniłem kiedyś dach. Nasze drogi się rozeszły. No i ten klient się do mnie odezwał. A kiedyś tutaj nawet byłem listonoszem. Co prawda nie był to mój rejon, ale tutaj stawiałem pierwsze kroki. A tutaj mój pierwszy daszek, proszę o. Pojechałem, myślę, sprzedam daszek. No i traf chciał, że ten daszek sprzedałem. No i klient się mnie pyta, wszystko fajnie, ale kto nam ten dach położy? No i tak popatrzyliśmy na siebie i zaświtała mi myśl, bo mój kuzyn 4 lata zajmował się rąbkiem w Szwecji. No i pierwszy telefon od razu do Roberta. Robert, czy nie chcesz zrobić dachu? Robert mówi, wszystko fajnie, pięknie, ale jak mi pomożesz? No i tym oto sposobem zrobiliśmy pierwszy dach. I tak oto rozpoczęła się moja przygoda z rąbkiem stojącym. Kilka lat później w pracy niestety miałem mały wypadek. Troszkę ucierpiała prawa dłoń. Do tego stopnia, że miałem tu jakieś takie zwyrodnienie, które uniemożliwiały mi nawet trzymanie młotka w ręku, więc no co. Pierwsza operacja, nieudana operacja w Szwecji, potem drugi zabieg już w Polsce, ratowanie dłoni. No ale kontuzja niestety wyeliminowała mnie na długi czas z możliwości wykonywania zawodu, więc wiedzy było dużo i trzeba było znaleźć nowy pomysł na siebie. Nie mogłem pracować aktywnie w zawodzie. Wiedzy miałem sporo i nie chciałem, żeby poszła na marne. No i stąd pomysł na Metalmaniaka. Ty pytasz, co jest moją pasją? Moją pasją jest napierdalanie blachy.